Siema, siema, wy przeziębione skurwole, tutaj YTB Cancer PL i mam dzisiaj dla was pozytywny trip raport z szałwi. Zacznę od powiedzenia każdemu, kto to czyta albo tego słucha, że poniższy opis może wydawać się w niektórych częściach wyjątkowo popieprzony, więc bądźcie ostrzeżeni. Oto moje doświadczenia z paleniem Salvia Divinorum, zwanej też szałwia wieszcza. Podejrzewam, że nazwa szałwia wieszcza, wieszcz to poeta natchniony, poeta prorok, jest idealnym opisem jej efektów. Oto moje doświadczenie. Mój znajomy kupił ekstrakt z szałwia razy 10 z zaufanego źródła i po przeczytaniu wielu informacji o jego efektach zdecydował, że powinniśmy go spróbować. Byliśmy w jego domku i postanowiliśmy na początku zrobić to powoli i po prostu spróbować bardzo małych zaciągnięć z jointa. Skręciliśmy lolka jak listonosz suty Dorcie Weltmeister i zapaliliśmy. Po kilku małych zaciągnięciach niemal natychmiast zauważyłem wyraźny efekt, ale nie przytłaczający. Natychmiast dodało mi to energii i było tak fajne, że podskoczyłem na nogi i prawie chciałem zacząć tańczyć. Wszystko w moim ciele wydawało się wirującym płynem, a wizualnie wszystko zdawało się jakby rozpływać. Fizycznie czułem się, jakbym unosił się na falach cieczy. Tak, szałwia ma wyraźne fizyczne, cielesne odczucia. Ważne jest, aby zauważyć, że byłem w 100% świadomy tego, co się dzieje przy tej małej dawce. Nie było żadnego psychologicznego ani emocjonalnego efektu. To było po prostu jak zawroty głowy, kiedy mogłem całkowicie rozpoznać, co się ze mną dzieje. Śmiałem się też głośno, ponieważ było w tym coś niezwykle zabawnego. Efekty trwały około 2 minut, a następnie łagodnie zanikały. Ogólnie opisałbym to doświadczenie jako uczucie bycia na łagodnym rollercoasterze. Tak czy inaczej, po tym wiedzieliśmy, że musimy zagłębić się bardziej, więc wzięliśmy paczkę szałwi, bonga i kilka szklanek wody, po czym przeszliśmy do małej szopy, aby dalej palić. Szopkowy domek był super fajny, ponieważ był w zasadzie podupadłą starą szopą na ich działce, która stała tam odkąd kupili nieruchomość i była gotowa do rozbiórki. Nie miała izolacji, prądu, naprawdę fajnie, całkowicie drewniane wnętrze z wysokim sufitem katedralnym i wieloma pęknięciami, przez które promienie słońca przecinały zakurzone powietrze. Na zewnątrz był piękny dzień i można było wszystko usłyszeć krystalicznie czysto przez drewniane ściany, mnóstwo śpiewających ptaków, brzęczące ważki, wiewiórki itp. Byliśmy dosłownie skąpani w dźwiękach natury. Idealny czas i miejsce na piękny trip. Naładowałem bongo małą szczyptą, wziąłem kilka dość ostrożnych pociągnięć, przytrzymałem je i położyłem się na krześle ogrodowym, podczas gdy mój przyjaciel z szacunkiem milczał. Kiedy moje plecy uderzyły o krzesło, byłem już pod wpływem zupełnie innego układu grawitacyjnego. Poczułem się ultra ciężki i jakoś nieważki i rozpuszczony w tym samym czasie. Dużo się śmiałem, ale nadal byłem w pełni świadomy tego, co się dzieje i gdzie jestem. W jakiś sposób mogłem powiedzieć, że jestem na skraju czegoś spektakularnego, ale po prostu jeszcze tam nie byłem. To było tak, jakby otwarto portal do nowego królestwa, które mnie wabiło, ale nie byłem jeszcze w stanie wejść do środka. W tym królestwie panowała jakaś bardzo zabawna i cyrkowa atmosfera i mogłem powiedzieć, że nie ma się czego bać i że chcę odwiedzić to inne miejsce.
Kiedy śmiech i efekty ucichły, usiadłem na krześle i z entuzjazmem powiedziałem Gregowi, że musi tego spróbować i że musimy tam wejść, człowieku. Zrobił swoje pierwsze ostrożne buchy z bonga. Usiadł, zaczął się śmiać i jestem pewien, że miał podobne doświadczenie co ja. Wyszedł z tego kilka minut później, mówiąc, że musimy spalić więcej i pójść dalej. Dokładnie tak samo jak ja się czułem. Już wcześniej byłem całkowicie zachwycony tym, jak niesamowita jest ta niezwykła substancja, a przecież dopiero co zaczęliśmy ją poznawać. Znów nadeszła moja kolej. Załadowałem sporą szczyptę do bonga i wziąłem dwa duże, głębokie zaciągnięcia, przytrzymując je prawie tak długo, jak mogłem. W końcu wypuściłem powietrze i kiedy odchyliłem się na krześle, zacząłem się histerycznie śmiać. Pamiętam, że wyrwało mi się przez niekontrolowany śmiech do wioski smerfów. Kiedy moje plecy uderzyły o krzesło, jedynym określeniem, jakiego mogłem użyć, aby to opisać, było to, że zostałem zmiażdżony. Zostałem absolutnie cholernie zmiażdżony. To było jak coś o wiele większego ode mnie i ważącego setki ton, co zaczęło się u moich stóp i rozlało się po całym moim ciele, przekształcając mnie w trakcie. Było to całkowicie bezbolesne, ale kiedy po mnie się przetoczyło, w jakiś sposób wypchnęło mnie lub wyrzuciło do zupełnie innej krainy. Nie byłem już w naszej obecnej krainie i nawet nie pamiętałem, że nasza kraina kiedykolwiek istniała. Teraz żyłem zupełnie innym życiem, w zupełnie innym miejscu i rzeczywistości, z jej własną wyjątkową historią, szczegółami i kontekstem. To było dokładnie jak sen, ale 100 razy bardziej żywe i niesamowite. Ostatnie rzeczy, które pamiętam z naszej rzeczywistości, kiedy odpływałem, to to, że leżałem z obiema rękami za głową i zaczynałem mówić: o mój Boże, nie mogę uwierzyć, że to może, a potem przeszedłem w zupełnie inny wymiar. Wyruszyłem w podróż życia. Moje ramiona rozszerzyły się w nieskończoność i stały się płatkami zadziwiającego złożonego kwiatu. Stałem się kwiatem i mogłem poczuć mnóstwo faset i szczegółów, które składały się na wzór kwiatów. Chwilę później zmieniłem kształt ponownie. Płatki przekształciły się w skrzydła, a ja stałem się niewiarygodnie złożonym, wielowymiarowym motylem. Skrzydła zdawały się rozciągać w nieskończoność z tymi niesamowitymi elektryczno-kalejdoskopowymi wzorami kolorów. Nie widziałem tego wszystkiego dokładnie wizualnie, ale było tak, jakbym widział to przez zupełnie nowe zmysły, których nigdy wcześniej nie miałem. Ponownie moje istnienie rozszerzyło się na zewnątrz i przekształciło. Moje skrzydła rozłożyły się i stały powierzchnią jeziora. Tak naprawdę ja stałem się jeziorem, gdzie moja twarz była powierzchnią wody patrzącą w słoneczne niebo, a moje ramiona wyciągnięte na zewnątrz były odległymi zatokami, otaczającymi je wzgórzami i lasem. Tak naprawdę byłem samą ziemią. Poza tym nie byłem po prostu jakąkolwiek ziemią, ale konkretnym jeziorem i wzgórzami przy moim domku, gdzie spędziłem wiele dni swojego dzieciństwa. Teraz ta następna część jest niezwykle trudna do wyjaśnienia, ale wtedy, w jakiś sposób, stałem się duchem mojego ojca. Tak naprawdę byłem świadomy, że w jakiś sposób stałem się duszą mojego ojca i przeżywałem to samo doświadczenie, które jego dusza miała po śmierci. Naprawdę dziwne jest to, że jednocześnie nadal byłem tym jeziorem i krajobrazem, Więc byłem jednocześnie krajobrazem naszego domku i duchem mojego ojca patrzącym w stronę nieba. Stopniowo stawałem się coraz bardziej świadomy faktu, że tam w górze jest niebo i że patrzę w jego stronę. Patrząc w górę zacząłem wznosić się z jeziora jako duch mojego ojca, zostawiając jezioro i wzgórza za sobą i zacząłem podróżować w górę przez niebo. Gdy wznosiłem się przez świetliste niebo, przekształciłem się ponownie w niesamowitego, nieskończenie dużego, kalejdoskopowego motyla. Wzory jego skrzydeł były tak szczegółowe i złożone, że nie byłby w stanie ich wygenerować nawet najpotężniejszy superkomputer. Wzory były również niezwykle piękne i harmonijne. W każdym razie, gdy stałem się tym motylem, przestałem być duszą mojego ojca. Ta część snu została w tyle i przeszedłem na nowy etap, na którym sam wznosiłem się ku niebu. Gdy przybyłem do nieba, powitały mnie jakieś byty. Nagle uświadomiłem sobie, że znów się fizycznie przekształciłem. Dziwnym trafem moje ciało stało się wężem ogrodowym nawiniętym na jedną z tych szpul, na które nawija się wąż do jego przechowywania. Wąż, czyli moje ciało, był nawinięty tak ciasno, jak to tylko możliwe, do tego stopnia, że nie można go było nawinąć dalej. Ktoś chwycił za uchwyt, który nawija i naciągał go dalej, naciągając mnie na szpulę. Czułem napięcie w ciele, gdy się rozciągałem i wiedziałem, że w jakiś sposób był to punkt kulminacyjny. W jakiś sposób nie było to przerażające ani niekomfortowe doświadczenie, po prostu wydawało się normalną częścią snu. Potem zostałem zaprowadzony do części nieba, która wyglądała dokładnie jak osiedle domów i jakoś wiedziałem, że to jest moje miejsce w niebie, w którym zostanę. Dziwne jest to, że nie byłem osobą mieszkającą w tym domu, ale w rzeczywistości przekształciłem się w dom i zająłem miejsce na osiedlu. Pozostałe domy miały twarze i mogliśmy rozmawiać między sobą przez ulice i bloki osiedla. Pozostałe domy wydawały się naprawdę przyjazne i otwarte. Byłem szczęśliwy na myśl o spędzeniu tu wieczności z tymi domami. To było dziwne, byliśmy po prostu dużą grupą domów z twarzami rozmawiającymi ze sobą. Wszyscy wydawali się jakoś mądrzy i wypełniali mnie podstawowymi prawdami o wszechświecie i o tym, jak naprawdę wygląda rzeczywistość. Teraz nie pamiętam żadnych z ich spostrzeżeń, ale pamiętam, że było bardzo to wzruszające, że te prawdy zostały mi objawione. Ale potem chyba podróż zaczęła się wyciszać, bo zacząłem się od nich oddalać, jakbym był na taśmie produkcyjnej lub jakbym dryfował w powietrzu. Wiedziałem, że ich opuszczam i byłem w pewnym sensie pogrążony w żalu, ponieważ czułem, że będę za nimi tęsknił. Miałem wrażenie, że chcę zabrać ze sobą ten świat i krzyknąłem do nich, że opowiem innym ludziom o tym świecie. Wszyscy jednocześnie wybuchnęli śmiechem, jakby chcieli powiedzieć: oj, głupie dziecko. W tym momencie szybko wróciłem do rzeczywistości i na chwilę zobaczyłem oba światy. Ten z mojej podróży i rzeczywistość z Gregiem siedzącym na sąsiednim krześle. Domy były po mojej lewej stronie, jakbym widział je przez zamykający się otwór, a Greg był po mojej prawej. Przez krótką chwilę jakoś pomyślałem, że Greg będzie w stanie zajrzeć do tego otworu i zobaczyć inny świat, więc zacząłem próbować powiedzieć Gregowi, żeby spojrzał i sprawdził to, zanim zniknie. Ale jestem pewien, że musiałem brzmieć dla niego bardzo zdezorientowany i pełen bzdur.
Potem wróciłem całkowicie do rzeczywistości, a wszelkie ślady podróży zniknęły. Byłem całkowicie zdmuchnięty tym, czego właśnie doświadczyłem i wykrzyczałem: o mój Boże, nie wiem nawet od czego zacząć, nie uwierzysz w to, co właśnie przeżyłem. O mój Boże. Przez pierwsze kilka sekund naprawdę chciałem, żeby Greg zrozumiał, przez co właśnie przeszedłem, ale moja głowa zaczęła się oczyszczać i wszystko wróciło do normy. Po prostu leżałem cicho na krześle przez jakiś czas, przyzwyczajając się do wszystkiego i mówiąc Gregowi, że koniecznie musi zapalić i mieć trip. Greg palił i ze wszystkich relacji wynika, że jego doświadczenie brzmiało równie fenomenalnie i oszałamiająco jak moje, ale zupełnie inaczej. Spotkał innych ludzi i w jakimś innym świecie i wszystko wydawało mu się bardzo prawdziwe i niesamowite, ale kontekst i fabuła były zupełnie inne. Z perspektywy czasu myślę, że to, co szałwia robi, to bierze wszystko, co jest w twojej podświadomości i sprawia, że wydaje się to prawdziwe jak rodzaj snu. Oczywiście to wszystko tylko moje spekulacje i ja tylko wierzę w to, ponieważ osobiście nie jestem religijny. Wychowałem się w rodzinie chrześcijańskiej, chodziłem do szkółki niedzielnej jako dziecko i dorastałem wierząc w niebo i Boga. Zawsze miałem problemy z religią, więc myślę, że te tematy są dość widoczne w głębi mojej głowy, a więc dostarczyły mi bogactwa materiału psychologicznego, z którego mogłem czerpać podczas mojej podróży. Inną ciekawą rzeczą jest to, że mój ojciec zmarł około pół roku wcześniej, więc oczywiście nadal o tym myślałem i siedziało mi to w głowie. Kiedy umarł, rozsypaliśmy jego prochy nad jeziorem w naszym domku, dokładnie nad tym jeziorem, którym śniłem, że się stałem, a następnie przeobraziłem się w jego ducha. Jest całkiem jasne, że to miało wpływ na moją podróż. Naprawdę uderzające jest to, jak realna i przekonująca wydawała się ta podróż. Przez miesiące po tym doświadczeniu Greg i ja byliśmy przekonani, że to nie była tylko iluzja, a że szałwia naprawdę otworzyła inne aspekty rzeczywistości, które faktycznie istnieją, ale po prostu nie mamy zmysłów potrzebnych do ich postrzegania. Byliśmy pewni, że szałwia na chwilę dała nam nowe zmysły, abyśmy mogli głębiej spojrzeć w rzeczywistość. Nie jestem do końca pewien, czy nadal w to wierzę, ale nosiłem w sobie to przekonanie przez długi czas. Naprawdę nie potrafię wyjaśnić, jak to działa i tak naprawdę nie rozumiem tej podróży, ale wiem, że była cholernie fajna, super zabawna i nie było w niej nic nieprzyjemnego. Nawet efekty uboczne były przyjemne, żadnego bólu głowy ani kaca. Czułem się naprawdę spokojny i szczęśliwy przez resztę dnia. Bez wątpienia chcę tego spróbować raz jeszcze pewnego dnia. Siema, siema, wy przeziębione skurwole.